Tutaj mam rozklejoną lampę do BMW E60. Zawsze, zawsze je rozklejamy. Czyścimy całe wnętrze, konserwujemy regulatory, przeglądamy instalacje i tak dalej. Także ta lampa jak wraca od nas, to faktycznie jest jak nowa. Ale jeżeli chcecie sobie sami polepszyć światło i zregenerować soczewkę, to za chwileczkę Wam coś pokażę, bo bez rozklejania takiej lampy, czyli tutaj mam taką lampę, która jest w całości, ona jest brzydka, jest matowa, żółta, bardzo słabo świeci. I jak to sobie samemu zrobić? Tak naprawdę potrzebujecie zregenerowanego lustra soczewki, czyli ten odbłyśnik. Tą soczewkę możecie sobie ode mnie zamówić i kosztuje to 100 zł. Takie nowe lustro. Żeby wyjąć stare, to potrzebujecie właściwie dwóch, trzech narzędzi, czyli płaski śrubokręt się przyda na pewno, rozmiar tu nie ma znaczenia. Przyda się śrubokręt, tak zwany Torx. To jest rozmiar T20, jeżeli musicie sobie kupić, żeby poodkręcać tutaj te cztery śrubki, które jak otworzycie dekiel, soczewka jest tam przykręcona właśnie na cztery śrubki tym Torxem T20 sobie te wszystkie śrubeczki dookoła odkręcicie. Przyda się wiertło do metalu. Te wiertło może być ósemka, siódemka, dziesiątka, no co tam macie pod ręką. Jeżeli nie macie, no to najlepiej kupić ósemkę. I takim wiertłem będzie trzeba sobie rozwiercić w czterech miejscach nity. Tak. Jeżeli macie nitownicę, no to fajnie. Kupcie też nity, malutką paczuszkę. Kilka sztuk, 4, 5, 6 sztuk będzie Wam potrzebnych. Jeżeli nie macie nitownicy, nie kupujcie, bo też Wam pokażę, jak to połączyć takimi nitami za pomocą młotka. Także nic trudnego, zero inwestycji właściwie, a lampa naprawdę będzie świeciła jak nowa. Za chwileczkę Wam wszystko pokażę, krok po kroku, jak to robić.
Zamówcie od razu lustro sobie u mnie, bo zanim się za to zabierzecie, musicie mieć to lustro zregenerowane. Takie lustro 100 zł kosztuje po odesłaniu swojego. W momencie, kiedy wysyłam Wam zregenerowane, oryginalne takie lustro, kosztuje 150 zł. W tym jest 50 zł zwrotnej kaucji. Jeżeli oddajecie swoje stare, 5 dych dostaniecie z powrotem. Czyli za komplet płacicie 300 zł, po odesłaniu starych stówkę zwracam, czyli wychodzi 200 zł za zregenerowanie tych lamp. Do czego zmierzam dalej? Piszcie w komentarzu, jeżeli to potrzebujecie, albo wysyłajcie mi zamówienia na adres e-mail motolampy@gmail.com motolampy@gmail.com. No i lecimy dalej, już Wam pokazuję, co tutaj będziemy robić z tą soczewką. No i troszeczkę się spóźniłem, bo kolega w czasie, kiedy mnie nie było, <laughs> zdążył rozkleić obydwie lampy. Ale do czego zmierzam? Teraz będzie mi łatwiej pokazać, jak to zrobić, bo nic nas nie ogranicza, czyli obudowa nie będzie nam przeszkadzać. I zwróćcie uwagę, co się tutaj dzieje. Mamy miejsca, gdzie musimy roznitować sobie tą lampę. Tutaj w dwóch miejscach na górze. O, widać teraz tu i tu. No i na dole. Robię to wiertłem. Mam wkrętarkę, można użyć wiertarki. Na dole robimy to samo. Teraz <clears throat> płaski śrubokręt się przyda. Tym płaskim śrubokrętem przesłona jest tutaj jeszcze, widzicie, zagięta na kielichu. Taka blaszka, wystarczy ją rozprostować z jednej strony i z drugiej strony. No i co? Pozostaje nam odkręcić te cztery śruby, o których mówiłem.
Proszę. Wyjęte. Wygląda tak. Jest dosyć mocno wypalony. Tak wygląda zregenerowany. Już go rozwinę. Wygląda tak. Teraz po wymianie tego lustra, uwierzcie mi, że wasze lampy znowu zaczną świecić jak nowe. Bardzo prosto się to montuje z powrotem. Tutaj zaciskamy sobie płaskim śrubokrętem albo kombinerkami ściskamy, żeby połączyć przesłonę z lustrem. Na dole nie musimy nitować, bo jeżeli skręcimy tutaj na śrubę, to to wszystko się trzyma i nie musimy używać nitów. Na górze warto sobie znitować. Znam ludzi, którzy używają tutaj opasek tych zaciskowych, tak zwanych trytek, i to też świetnie się trzyma. Ja zawsze nituję, aczkolwiek no użyjecie tego, co wam wygodnie po prostu, czy co macie dostępne. Po włożeniu tego lampa zaczyna świecić jak nowa. Koszt takiego zregenerowanego lustra to jest 100 zł, kiedy odsyłacie swoje wypalone. I zmierzam do tego, że jeśli chcecie mieć już lustro, jak zaczynacie pracować z lampą, no to wyślę wam je 100 zł plus pobiorę, doliczę kaucję 50 zł i w momencie, kiedy odeślecie swoje wypalone, ta kaucja, te 50 zł jest zwracane na wskazany rachunek bankowy. Potrzebujecie śrubokręt, Torx T20, tak się nazywa, płaski, wiertło do metalu i lustro.
Słuchajcie, jeżeli chcecie zamówić takie lustro do swojej BMW E60, to proszę Was, żebyście mi napisali takie zamówienie z Waszym adresem, czyli gdzie dostarczyć te lustra. Numer telefonu będzie potrzebny. Takie zamówienia wyślijcie na adres e-mail motolampy@gmail.com. I bardzo ważne będzie, bo są dwa rodzaje, nie wiem czy wiecie, są dwa rodzaje lamp w E60. To znaczy chodzi o to, że są tak jak te na żarówkę D2S, ale mogą być też ksenony z żarówką D1S i się różnią się tutaj gniazdem osadzenia żarówki. Także jeżeli wiecie, jaką macie żarówkę, to proszę to dopisać, bo wyślę Wam już z zamontowanym tym gniazdem. Nie będziecie się musieli bawić w przekładanie, jeżeli by się okazało nie takie. To jest raz. A dwa, no jest jeszcze w modelu po liftingu rodzaj lamp z żarówką H7. Jeżeli takie lustro potrzebujecie, no to też mi to oczywiście napiszcie.
Tutaj mam rozklejoną lampę do BMW E60. Zawsze, zawsze je rozklejamy, czyścimy całe wnętrze, konserwujemy regulatory, przeglądamy instalacje i tak dalej. Także ta lampa jak wraca od nas, to faktycznie jest jak nowa. Ale jeżeli chcecie sobie sami polepszyć światło i zregenerować soczewkę, to za chwileczkę Wam coś pokażę, bo bez rozklejania takiej lampy, czyli tutaj mam taką lampę, która jest w całości, ona jest brzydka, jest matowa, żółta, bardzo słabo świeci. I jak to sobie samemu zrobić? Tak naprawdę potrzebujecie zregenerowanego lustra soczewki, czyli ten odbłyśnik. Tą soczewkę możecie sobie ode mnie zamówić i kosztuje to 100 zł, takie nowe lustro. Żeby wyjąć stare, to potrzebujecie właściwie dwóch, trzech narzędzi, czyli płaski śrubokręt się przyda na pewno, rozmiar tu nie ma znaczenia. Przyda się śrubokręt, tak zwany Torx, to jest rozmiar T20, jeżeli musicie sobie kupić, żeby poodkręcać tutaj te cztery śrubki, które jak otworzycie dekiel, soczewka jest tam przykręcona właśnie na cztery śrubki tym Torxem T20 sobie te wszystkie śrubeczki dookoła odkręcicie. Przyda się wiertło do metalu. Te wiertło może być ósemka, siódemka, dziesiątka, no co tam macie pod ręką. Jeżeli nie macie, no to najlepiej kupić ósemkę. I takim wiertłem będzie trzeba sobie rozwiercić w czterech miejscach nity. Tak. Jeżeli macie nitownicę, no to fajnie. Kupcie też nity, malutką paczuszkę. Kilka sztuk, 4, 5, 6 sztuk będzie Wam potrzebnych. Jeżeli nie macie nitownicy, nie kupujcie, bo też Wam pokażę, jak to połączyć takimi nitami za pomocą młotka. Także nic trudnego, zero inwestycji.